Czekaj, Łukasz, coś ty przed chwilą do mnie powiedział, że ty chcesz dzisiaj porozmawiać na poważny temat.
Tak, ja bym chciał bardzo poważnie podejść do tematu.
<laughs> Oś ty oczadział?
Czy ja ucierpiałem?
<laughs> Człowieku, to nie jest ani miejsce, ani czas mówić o poważnych tematach.
Przestań!
No, rakiety nam tu jakieś latają, daj pan spokój, no jakie poważne tematy, trzeba jakoś tam się rozweselać, a nie tam poważne tematy.
Absolutnie, to nie, ten kanał jest rozrywkowy. Za długi ten wstęp.
Taki stary, taki głupi.
I to dzisiejszy temat odcinka to hobby kiedyś i dzisiaj. To jest temat, który, wiesz, na przestrzeni lat się zmienia.
I jakbyś słowo hobby wpisał do tego rankingu 20 najpopularniejszych młodzieżowych słów roku, o których ostatnio mówiliśmy, to myślę, żeby było na absolutnie szarym końcu, ono by chyba dostało jeden czy dwa głosy, to tylko dlatego, żeby się jacyś rodzice tam młodzianowi na konto włamali i zagłosowali, bo moim skromnym zdaniem poza internetem to dzisiejsza młodzież ma naprawdę niewiele hobby.
Niemodny.
Oczywiście nie, żeby tu zaraz mnie nikt nie hejtował, że o jak ty tak możesz o młodych ludziach mówić. No ale jak tak patrzę na tych, którzy mi siedzą pod blokiem na ławce, to oczywiście oni nie są wyznacznikiem całej młodzieży, ale myślę, że oni znaczków nie zbierają.
Słuchaj, no prawda jest taka, że jak miałem tam te 16-17 lat, to też siedziałem pod blokiem na ławce, ale hobby miałem. Moim hobby było zbieranie czegoś, bo
A teraz hobby jest siedzenie na ławce.
w ogóle <laughs> pamiętam, jak to się zaczęło, bo sobie tak próbowałem to też posegregować, co i jak. To pierwszym moim taką rzeczą, którą zapamiętałem, to były gumy Donald, pamiętasz? Tam były takie obrazki i to się zbierało i różne tamte.
Pewnie i tam były historyjki obrazkowe. A wiesz, że one są teraz cenne?
Co ty gadasz?
Oczywiście.
Kurde, chyba wszystkie wywaliłem.
Nie będę tu znowu mówił, bo tu ktoś mnie jeszcze weźmie za jakiegoś narcyza, że tylko ja i o mnie i ja, ale uwielbiam kulturę komiksową, kocham komiksy, zbieram komiksy, jeżdżę na targi i książek i komiksów. Donald jest jednym z najbardziej poczytnych do dzisiaj komiksów, jakie są wydawane wciąż. A te pojedyncze historyjki obrazkowe, jakie były w tych gumach, nie powiem, że są bezcenne, bo człowiek sobie życia za to nie ułoży, ale jakbyś myślał, że dasz za to 10 groszy na giełdzie staroci, to się pomylisz.
Dobra, drugą rzecz, którą zbierałem, to było w ogóle guma Turbo.
Też z gum, już wiem co. Aha, <laughs> pewnie.
A, zbierałeś? I patrzyliśmy, ile PS-ów, ile tego, tamtego.
O, Ferrari.
Graliśmy w to? A, różne były.
Mam kolegę, który, zresztą do dzisiaj mam z nim kontakt, który ukuł kiedyś teorię, że bolid Ferrari jest tylko w gumach, bo one miały różne kolory papierków tych zewnętrznych, że są tylko w czerwonych.
Tak, czerwony, niebieski, no.
Wszyscy kumple latali tam po targu od handlarza do handlarza i się pytali o czerwone gumy turbo i nikt nie wiedział, o co chodzi. <laughs>
A wracając do smaków, które w ogóle to jest też super temat na osobny odcinek. Smaki mojego dzieciństwa, czy to mojego życia.
O.
No, to mam smaki. To pamiętasz kukuru?
Taki baton był.
Poczekaj, daj się skupić.
Kukuruku jest chrupiące w szkole, w lesie i na łące.
No to właśnie chciałem zaśpiewać.
Najsmaczniejsze w świecie tanie kukuruz, powiedz mamie.
Kukuruku, coś tam, coś tam, kukuruku, powiedz mamie.
To kurde, pamiętam, że to też wszyscy zbierali.
<laughs> To była reklama dla mnie równie cringe'owa jak reklama Prusa Kolepu, gdzie marynarz na statku, gdzie wokół gara z zupą łażą mu karaluchy, sypie ten Prusa Kolep do gara, miesza i próbuje i się jeszcze oblizuje, jakie to dobre, rany boskie.
Mhm. Pierwszą taką reklamę telewizyjną Baltona, pamiętasz?
No pewnie, tak.
Tego marynarza, który tam po tym porcie sobie maszerował.
I reklamy Poloneza. O rany, Julek, jaka to była obsuwa, to się w pale nie mieści.
I ten... Potem były już, ale to sporo później, reklamy tego tato prać? Ojciec prać, tak to było.
Ojciec prać.
Tato prać, ojciec prać, to był Wizir albo jakieś takie inne chyba, nie?
Chyba też można mówić, bo już ta marka chyba też nie istnieje.
Co to było? Ale nie, na poważnie, to pamiętam pierwsze takie poważne zbieranie czegoś, to byłem zapisany do klubu filatelistycznego w Domu Kultury i tam zbieraliśmy znaczki, a potem zacząłem zbierać monety.
Mhm.
I różne okazyjne takie, pamiętasz, z papieżem wychodziły, z takiego wszystkiego.
Mhm.
Kurde, gdzieś to w ogóle zniknęło. Czy to się jeszcze wydaje? To...
Ale że tobie zniknęło, bo to jak coś, to na policję trzeba zadzwonić.
Ja jeszcze coś mam, ci powiem. Jeszcze coś tam mam.
No to powiem tak, nie chcę się wymądrzać, ale w tym przypadku trafiłeś na człowieka, który o tym wiedzę jakąś ma i jakąś przez duże J. Jeżeli chodzi o znaczki, jak mnie słuchacie, być może jacyś starsi filateliści teraz ronią łzy po tym, co ja powiem, ale dajcie sobie spokój. Byłem świadkiem na giełdzie staroci w Gliwicach takiej sytuacji. Przyszedł starszy pan, przyniósł dwie reklamówki klaserów, z wydawać by się mogło pięknymi polskimi znaczkami z lat 70. i 80. do jednego z już nielicznych handlarzy znaczków i ten mu tak policzył te klasery, nawet ich nie otwierając. Ten pan robił coraz większe oczy, rzucił mu sumę, a on się go pyta, czy on ma rentgen w oczach. A on mówi, że nie, no mówi, że on mu za klasery płaci, bo to, co w środku, to jest makulatura. Nawet do tego nie zaglądając, bo pan po prostu powiedział, że to jest z 10 lat zbieranie na tak zwanym abonamencie, bo się kiedyś szło na pocztę i wykupowało abonament filatelistyczny.
Mhm, tak, dokładnie. Tak.
Więc ja się wcale nie dziwię młodym ludziom, że oni na przykład znaczków zbierać nie chcą, bo wcale nie jestem przeciwnikiem posiadania pasji, hobby, z którego coś można mieć. I jeżeli na przykład bardzo tak już chcecie sobie, może nie, że dorobić czy zarobić, ale powiedzmy, że zainwestować, to ja wam przynajmniej w obecnej chwili mogę zaproponować zbieranie banknotów, bo to, co się stało ze zbieractwem banknotów, szczególnie polskich, chyba trochę przez sentyment wszyscy też do PRL-u wracamy i wcale nie ten najgłębszy PRL jest najdroższy, tylko te ostatnie PRL-owskie banknoty, które były w obiegu, czyli między innymi z Bemem, z Trauguttem, czy z Moniuszko albo z Kościuszką.
No, wejdź sobie na tak zwany portal aukcyjny i zobacz pan, panie kochany, ile takie banknoty teraz kosztują. Oczywiście nie jakieś wymiętolone szmaty takie z podłogi, gdzieś tam ktoś ze spodni wyjął po 40 latach z Pawlacza, to to sobie wrzućcie do pieca. Natomiast takie bankowe spaczki
Wiesz, co mnie jeszcze interesuje? Co się stało z...
z tazosami.
Nie. Teraz co się stało z tymi wszystkimi puszkami, które kiedyś zbieraliśmy? Bo na pewno zbierałeś na stówę.
O, jeżdżą teraz jako samochody elektryczne.
<laughs> Myślisz?
<laughs>
Pamiętam, miałem całą szafę tak na Pawlaczach poustawione były rzędy puszek po różnych napojach.
Tu nie mam bladego pojęcia, czy to jeszcze ktokolwiek zbiera.
No ja też nie mam. Ale pamiętam, że zbierało się puszki. Co się jeszcze zbierało? Nie wiem, niektórzy zbierali plakaty z Bravo, pamiętasz?
No, proszę pana, w Gliwicach był taki kultowy Phonoshop, to w okolicach Kaczyńca i tam się chodziło po plakaty. Nie wiem, skąd facet te plakaty brał. One nie były oryginalne, to nie były jakieś tam ze Stanów. Strasznie były dziwne na takim bardzo grubym, śliskim, kredowym papierze, ale zbierałem z kieszonkowego 3 miesiące na plakat, wyobraź sobie, nie na, nie wiem, kasetę wideo, ale na plakat, żeby sobie kupić plakat. Uprosiłem tego faceta, bo to był wrzesień, żeby mi do grudnia zostawił plakat z filmu Kobra.
Ho, ho.
Jak stoi Sylvester Stallone.
A tego wszyscy mieli przy tym samochodzie, przy tej kobrze.
Tak, i ma te dwa karabiny, chyba Sig Sauer, jak się nie mylę, i skrzyżowane lasery, bo one miały celowniki laserowe.
Tak. Kto nie miał tego plakatu, niechaj pierwszy rzuci kamień, stary tam.
Kumple jak do mnie przychodzili, to za głowę się chwytali i jakby mieli brody, to by sobie wyskubywali z żałości, że oni nie mają, a ja mam. I ja ten plakat mam do dzisiaj.
Bo powiem ci, że plakaty to w ogóle w tych latach 80. chyba to były najpopularniejsze takie.
Tak.
Potem już jakoś ta moda przeszła. A potem zaczęło się zbierać różnego rodzaju karty z piłkarzami. Pamiętasz?
Karty z piłkarzami to raz, naklejki z piłkarzami to dwa. Zresztą do dzisiaj zbiera się piłkarskie naklejki w różnych zestawach i w różnych konfiguracjach, bo bardzo wiele wydawnictw przy okazji różnych imprez, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, Liga Mistrzów, po prostu takie albumy wydają i tam ktoś sobie zbiera, czy to ma wartość, nie wiem, natomiast na pewno warto zbierać, bo warto mieć jakąś pasję. Ja się zawsze zastanawiam, jak się żyje bez jakiejkolwiek pasji, choćby jednej.
No właśnie, bo my się na razie skupiliśmy na jednej jakby części tego, na zbieractwie.
Bo czy internet sam sobie może być pasją, tak? I smartfon. I cały dzień na tej ławce, ta głowa pochylona, przecież jakie oni będą mieli jakieś kręgosłupy, to
Znaczy wiesz, no właśnie zastanawiam się, czy oprócz elektroniki, tak pojętej, wiesz, poprzez telefon, komputer, czym te dzieci się tak dzisiaj zajmują, nie?
aż się boję myśleć.
Bardziej, bo myśmy właśnie uprawiali coś, zbieraliśmy coś jakoś ten, ale czy to było dobre, też nie wiem. No bo kurde, czasami to było zagracanie sobie mieszkania pewnymi rzeczami.
Puszek nie zbierałem, ja miałem mały pokoik, więc też nie mogłem gabarytowo dużych przedmiotów kolekcjonować, ale pamiętam, jak mnie wciągnęły tazosy.
Co?
Pamiętasz?
Ze smokami? Czy...
Były w chrupkach pewnej marki takie okrągłe metalowe żetony z Pokemonami. To po raz pierwszy się wtedy w Polsce Pokemony pokazały.
No coś mi właśnie tak się kojarzyło, że to było jakieś takie nawet, że naciskać szło, skakało.
Tak, była do tego taka osobna część plastikowa do naciskania. Układało się tazosy też w takich stosach. Zresztą powiem szczerze, niektórzy sobie grali tak jak ja w tazosy po swojemu i też było fajnie. Ważne było, żeby je po prostu mieć, bo one były naprawdę pięknie wykonane. Lata 90. to jednak były lata wkraczającej na pełnej, nie powiem czym, do Polski tandety, takiej obskurnej, targowej fuj, która teraz jest ponoć nazywana vintage i ludzie znowu się za to zabijają i oto. Natomiast te tazosy, one mi się tak na tle tej całej właśnie popeliny wydawały takie niesamowite, bo one były metalowe, emaliowane. Coś pięknego, no. Zamiast kiczu dzieło sztuki dostawałeś w chrupkach.
A dzisiaj ja mam takie wrażenie, że wszystko, co jest możliwe do zbierania czy do kolekcjonowania, to jest takie, może dlatego, że te dzieci wszystko mają, czy ta młodzież wszystko ma, że to jest takie na chwilę, że zbierze dwa, wywali to, bo tego za dużo. To takie jest, wiesz, takie gadżeciaki, gadżety, które można wywalić i no bo to nie ma żadnej wartości.
No tak.
Znaczki przedstawiały jakieś momenty historyczne. Banknoty tak samo, wiesz, jakaś to miała wartość.
Mamy w Polsce idoli młodzieży, tak zwaną ekipę. Pozdrawiamy serdecznie.
Już jej nie ma chyba. Teraz jest, potem były Teamy X i inne.
Coś tam jeszcze jakieś niedobitki się chyba, <clears throat> przepraszam, ostały. Kiedyś sprzątając pokój córki, bo przecież jak córka chce posprzątać, to wiadomo, że to najlepiej. Patrzę, chyba z 20 papierków leży po lodach. Już pomijam to, że się zdziwiłem, że tyle lodów opędzlowała. Się okazało, że oni zbierają papierki po lodach.
Było, to był początek, bo nie było ich w sklepach.
Oczywiście miesiąc później już nie pamiętało o tym, że ona cokolwiek zbierała i to wszystko poszło do segregowanych śmieci, do plastiku. No, natomiast papierki po lodach. Pamiętam, że chodziło się do Peweksu i pytało się pana w Peweksie, no, tam w Gliwicach było dwóch takich panów, jeden nas nie lubił i dzieci przeganiał, a drugi spoko. I się pytało o kartony po papierosach. Takie po sztangach.
Tak, sztangi takie całe, bo one były z grubego takiego tego i po Marlboro wszyscy chcieli.
Tak. Tak. Nie, oczywiście nie powiem marek, ale były trzy marki, które były takimi totalnymi sztosami.
Też nie powiem, że Marlboro.
Jak miałeś te trzy marki, to naprawdę byłeś <laughs> HB.
Camel. Ty, co to trzecie? Ja powiedziałem. Marlboro, Camel i HB. Pamiętam.
HB.
HB, a teraz jest O jeszcze. O, <laughs> co tam jest?
<laughs> Tego się nie da palić. <laughs> Ale, bo mi się przypomniało, ale to tylko taka dygresja.
No.
Czy ty wiesz, że jedyne w Europie i być może na świecie muzeum papierosów jest gdzie?
W Polsce?
Brawo. Bliżej.
W Katowicach?
Nie, bardziej na północ.
Częstochowa?
Na północny zachód. Jak dobrze, żeby mnie teraz nikt nie ochrzanił, że ja kierunki pochrzaniłem. W Będzinie, wyobraź sobie.
Północ, południe, wschód, Będzinie.
W Będzinie. Pozdrawiamy pana Tomka tak przy okazji.
No to zapraszamy. Pan dalej kolekcjonuje. <laughs> Ale tak, wiesz, moglibyśmy też nawiązać do tego, co możemy tutaj zobaczyć na Śląsku.
To jest przykład akurat tego, że nałóg, który jest bardzo niezdrowy, który potępiamy, nie wolno palić, bo to szkodzi zdrowiu i krócej się żyje i się ma różne choroby, z czasem przerodził się w pasję. Pan Tomek nie pali. Pan Tomek ma teraz taką kolekcję, że Włosi, Japończycy czy Amerykanie to robią się biali z zazdrości, że takie sztosy tutaj, prawda, w województwie śląskim, bo nie powiem, że na Śląsku, bo to Będzin, się kryją.
No ale wiesz co, ja w ogóle chwalę takie inicjatywy, jak na przykład w Rudzie Śląskiej Muzeum PRL-u. Zobacz.
Wspaniałe miejsce.
Super miejsce, gdzie możesz pojechać, zobaczyć ten. Jeżeli ktoś nie był, to oczywiście polecam, nawet z dziećmi, żeby zobaczyły sobie, jak to kiedyś było, nie? Bo ja pamiętam mojego pierwszego Walkmana, który był taki, wiesz, to chyba było na 6 baterii paluszków. Wyglądał jak mały magnetofon. Słuchawki były takie, że pożal się Boże. <laughs> Ale no, można tam zobaczyć pewne takie rzeczy.
To ja już miałem na dwa paluszki, natomiast był fajnej firmy Panasonic.
<laughs> To Adidas. <laughs> Adidas.
Nie, śląski Adidas to jest Odidos.
Adidas. Kiedyś dostałem taką koszulkę właśnie, ojciec przywiózł z Turcji.
Odidos. <laughs>
<laughs> Taką super koszulkę, mówi, załatwiłem ci fajną koszulkę, kupiłem Adidas, czy Adidas to był, tak.
Czy tobie jeszcze cokolwiek z tych młodzieńczych lat, z tego zbieractwa przetrwało? Czy gdzieś leży w jakimś kartonie, gdzieś na strychu w piwnicy?
Powiem ci tak. Zostały mi pewne monety, które moje dzieci, ja odziedziczyłem po moim dziadku, a moje dzieci teraz ostatnio je odkryły i są z nimi zachwycone.
Nic nie mówiłeś. <laughs> A, bo ty mnie znasz, no to nie mówiłeś, dobra.
Bo to nie są takie monety, jak ty myślisz, one nie są... No to nie są monety dużo, dużo warte, to są monety z jeszcze, wiesz, te stare niemieckie takie monety z tym takim krzyżykiem, no.
To dobrze, tanio kupię. O, ja.
I to są takie monety, które są ja, über alles i w ogóle, nie?
Für Deutschland. <laughs>
Ale moim dzieciom się podobają i to właśnie chcę powiedzieć, że to dziedzictwo jakoś gdzieś tam jeszcze u mnie leży, że dzieci mogą zobaczyć to i w ogóle jak im opowiadam o tym, to one się śmieją, bo no, nie rozumieją, ale no, moje dzieci mają pasję i hobby. Mają. Moja średnia córka uwielbia ruch w każdym tego słowa znaczeniu, w sensie to deskorolka, to rower. Na ściankę wspinaczkową każda z nich chce pojechać, więc myślę, że to jest...
I to jest hobby, po którym zostanie najlepszy ślad, czyli zdrowie.
Też tak właśnie myślę, że chciałem do tego nawiązać, że poprzez ten ruch to mam nadzieję, że to jest najlepszy wybór, jakiego mogły dokonać dzieci.
Więc jak patrzysz na mnie, to pewnie się zastanawiasz, <laughs> jakie ty mogłeś mieć hobby. <laughs>
Stary, nic straconego, ja ci mogę pomóc. Także się nie martw, tylko czy ty chcesz.
Co, że idziemy na kepsa od razu?
Nie, no co ty.
<laughs>
Chcieć to móc, ja cię odchudzę. Chcesz?
Móc to chcieć. A było takie hobby, które chciałeś za bajtla że tak powiem, mieć i się nim zajmować, ale nie dało rady?
Tak, chodziłem kiedyś na zapasy. Strasznie mi się to zaczęło podobać, wymagało ode mnie dużo, wiesz, jakiegoś zaparcia, żeby chodzić cyklicznie na to i nie, bez przerwy takiej. Dopóki nie pojechałem na pierwsze zawody, nie? Jak dostałem wciry, to chyba do dzisiaj mam po tym <laughs> jeszcze traumę, że nie wiedziałem, że ten... No było sporo takich rzeczy, wiesz, takich hobby, które mi się Temat na niespełnione marzenia jest super, stary. Musimy nagrać. Masz niespełnione marzenia? Masz. Ja też mam. A wy macie?
To nam piszcie o tym.
To nam piszcie o tym. Ja myślę, że następny odcinek...
Dajcie nam znać, jakkolwiek, wyślijcie gołębia pocztowego.
Tak, następny odcinek powinniśmy nagrać o niespełnionych marzeniach, bo nie chcę dalej ciągnąć o tym hobby, bo za dużo ci wyznam. A ten temat jest super.
Okej. To ja tylko powiem, że chciałem kiedyś bardzo latać szybowcami, ale po pierwsze mam lęk wysokości, którego nie czuję, jak czymś lecę, pod warunkiem, że nie lecę balonem, bo wtedy to tak. <laughs> Ale samolotami uwielbiam latać, natomiast okazało się, że kurs szybowcowy to w tamtych czasach no może nie był dobry, ale taki średni samochód, więc kwestie finansowe. A po drugie się wystraszyłem, bo mój kolega tam z Gliwic miał wypadek i mówię, to jednak nie jest takie bezpieczne, jak mi się wydawało, że jest.
No też bym się bał. Strasznie bym się bał.
Ale wspaniała rzecz, jak już byłem dorosły, to kiedyś przy realizacji jednego z materiałów przywiózł mnie, o ile tak można powiedzieć, że przewiózł mnie szybowcem instruktor i to, co on tam u góry wyczyniał, to się w głowie nie mieści.
Ja mam lęk. Ja bym wysiadł.
No.
<laughs> I dosłownie i w przenośni.
<laughs>
<laughs> Tak wiesz, nie stary, nie dla mnie.
Coś pięknego. Polecam, jeżeli będziecie kiedyś mieli okazję sobie na przykład taki lot szybowcem z pilotem, z instruktorem wykupić, to się nie wahajcie nawet minuty, bo do lotu jakąkolwiek tam, nie wiem, awionetką, helikopterem, czymkolwiek, to się nie umywa, bo jesteście tylko wy.
Red Bulla najlepiej.
Niebo, jeszcze wam życzę takiego pięknego niebieskiego nieba z pięknymi białymi, kłębiastymi chmurami. I mam nadzieję, że będziecie lecieli z dobrym instruktorem, który będzie potrafił zrobić tak zwane góry doliny. No to życzę wam zabawy, bo to jest naprawdę coś. A może bakcyla poczujecie i będziecie mieli nowe hobby.
Dziękujemy wam za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jesteśmy ciekawi, jakie wy macie hobby. Piszcie w komentarzach.
Piszcie o hobby i piszcie o niespełnionych marzeniach.
Ty mi powiedz, zaczekaj, wyciszmy to, wyciszmy.
Nagramy coś o tym.
Powiesz? Nie chcę, żeby słyszeli, jakie masz niespełnione marzenia.
No to mów. Znaczy, wyciszaj, a ja ci powiem.
Wyciszam, a ty mi powiedz.
<laughs>